Cześć, dzisiaj będziemy odkażać gołębnik. Gołębnika nie sprzątam tym razem. <clears throat> Jest tu troszeczkę już na tych półkach, gdzie można posprzątać, ale nie ma jeszcze takiej tragedii. Jak widzicie, po takim czasie zrębki bardzo dobrze się spisują. Jest tu trochę siana, także to wygląda jak wygląda, ale generalnie same zrębki w sobie są fajne. Tutaj możemy sobie troszeczkę, o, jak widzicie, ten pył, nie jest go wcale dużo, jest na samym dole. Także zadanie swoje spełniają, jestem z nich zadowolony. Nawet ich nie grabię. Raz czy dwa chyba przegrabiłem. Także jestem naprawdę zadowolony z ich działania. Spełniają swoje <clears throat> zadanie. Także jest bardzo, ale to bardzo dobrze. No i dobra, co? Zaczniemy odkażać wszystkie półki, daszki miętalem. <clears throat> Tu na zewnątrz tak samo tą deskę przelecimy. Tutaj wlot, wylot. No jak zwał, tak zwał. Także po prostu <clears throat> tego miętalu delikatnie na łopatkę i posypujemy. Fajny miętowy zapach. Delikatnie, ja nie sypię tego dużo. Głównie chodzi mi o zapach, żeby gołębie miały tam lepsze <clears throat> schody, kamień. Wiadomo, od deszczu się to zmyje trochę, ale zawsze coś tam odkazi. Dobra. Daszek, no ten daszek trzeba będzie poprawić, trochę się oberwał. Tu daszek. <clears throat> Kamień jeszcze jeden. Delikatnie przypylimy na biało. No i co? Karmiki. Troszeczkę. Jak zwykle zaczynam sobie od daszków. Każdy jeden daszek. I tak przegrzebią to wszystko później. Ale jest wtedy rewelacyjny zapach.
<clears throat> Właśnie fajny produkt. Wcześniej odkażałem tutaj Virkonem. Właśnie polecam najpierw sobie Virkonem spryskać taki gołębnik, czy w ogóle co będziecie chcieli tam sobie odkazić, zdezynfekować, czy tam coś w ogóle. Virkon to jest roztwór, który rozrabiamy w wodzie. <clears throat> Rozrabiamy ten roztwór w wodzie. Jedna saszetka to jest chyba na 10 litrów. Ja rozrabiam trochę mocniejszy, mniej więcej tak na 7, żeby tej wody aż tyle nie było, a miało swoje zastosowanie. Co ja Wam tu mogę jeszcze powiedzieć? Najpierw właśnie robię to Virkonem. Generalnie tego samego dnia już można sypać miętalem, ale ja z reguły robię to dopiero <clears throat> no, trzeba zauważyć, żeby to wyschło po prostu do sucha, bo bez sensu jakbyśmy na mokrą nawierzchnię nawalili miętalu, to nie miałoby swojego zastosowania. Także delikatnie, głównie tu z brzega, <clears throat> po kolei jak leci. Czy to w miski lęgowe, czy też <clears throat> w inne. Wszędzie go rozsypuję. Czy to w inne miejsca właśnie. Mam nadzieję, że mi go starczy, bo tu miałem niby 10 kg, ale kurą posypałem na ostatnim filmie. Możecie sobie zobaczyć. Też kury ozdobne. O, także troszeczkę tu trzeba tak porozsypywać. O, tutaj mamy lep na myszy. Ja ustawiłem sobie tu taki tunel, żeby mi tam gołąb nie wszedł. Przystawiłem miskę, żeby nie odsunęły. Mam problem tu z myszami troszeczkę, jak widzicie, ten styropian tutaj leży. Tutaj na rogach. Bo właśnie myszy mi tutaj sufit nadal tną. W ostatnim czasie, nie wiem, 9 chyba myszy na lep się złapało. Także jest to bardzo skuteczne. No, ktoś powie, że to myszę się męczę i jakoś trzeba sobie radzić z tymi szkodnikami. Ja nie jestem akurat taki delikatny, jeśli chodzi o takie, dla mnie to są pasożyty.
<clears throat> Wiadomo, też niektórzy hodowcy twierdzą, że jastrząb to jest szkodnik. Ja akurat tego zdania nie jestem, bardzo lubię takie stworzenia. Jastrzębie akurat dla mnie to są piękne ptaki. Czy to myszołów, czy to inny właśnie drapieżny ptak. Nawet gdybym miał możliwość, zastanawiałem się nad kursem sokolnika, czy nawet nie mieć takiego w wolierze. Także ja akurat jestem za jastrzębiami. Naturalna selekcja musi być. Gdyby nie było, to wiadomo. O, tak to wygląda już na połowie. Szybkie odkażanie naprawdę, a skuteczne. Odkąd stosuję regularnie dezynfekcję, mniej więcej co miesiąc, nie mam problemu z chorobami jakimiś tam w większości. Wiadomo, coś tam się zdarzy, ale to ostatnio, kiedy wziąłem właśnie już te lepsze gołębie, kupiłem od takich hodowców, którzy naprawdę dbają o te gołębie. Wiedzą, jak <clears throat> je łączyć w pary i w ogóle, żeby zachować tą genetykę. Są naprawdę odpornymi ptakami. No trochę za mało nam tutaj. No, może jeszcze to zbiorę? Dobrze. To się rozsypało trochę, ale to nic. <clears throat> Którzy doskonale wiedzą, jak te gołębie prowadzić. Te gołębie mają też inną odporność. I nawet na zrębki. Tutaj tak o, żeby taki meszek powstał, taki puszek. Jak cukrem pudrem. <clears throat> Także gołąbki są dosyć odporne, jeśli są dobrze prowadzone. O, mamy tutaj już rozsypany. Tak wygląda gołębnik po dezynfekcji. Nie wygląda może to zbyt estetycznie. Niektórzy to wycierają, zmiatają. Ja tego nie zmiatam. Zostawiam tak, jak jest. Otwieram, tylko jeszcze okno otworzymy bardziej, <clears throat> żeby ten pył tutaj wyleciał troszeczkę. Bo wiadomo, w gołębniku nie może się pylić, nie może być kurzu za dużo, bo to będzie źle wpływało na drogi oddechowe. A nie po to podaje się produkty, aby je tam przeczyszczało, żeby później to marnować, tak. Gołąbki na wolierze niemieckie. Naprawdę podobają mi się te niemieckie. Znakomita jakość. Według mnie. Może nie są jakieś tam mistrzowskie czy coś, ale już dla mnie są naprawdę ładne. Tak samo kariery też już jest na czym oko zawiesić, coraz milej się tu wchodzi. Jeszcze by milej się wchodziło, gdyby tylko młode dopisywały.
No i dobra, tak to by było to na tyle. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania oraz subskrybowania. Do oczekiwania na kolejne filmy. Kolejny film będzie z uciekinierów o gołębi. Jeszcze będzie film z bażantów. <clears throat> Także serdecznie zapraszam do oglądania. Jeszcze tu pokażę gołębie i kończymy. No, także pozdrawiam. Cześć.